Oh, uh, uh, don't push. I'll, I'll buzz you in.
Niech pan nie pcha, zaraz nacisnę brzęczyk.
No, uh, wait to push.
Niech pan poczeka, najpierw zabrzęczy, a potem pan popchnie.
I'll buzz, then you push. Now, but listen to me.
Proszę posłuchać. I czekać, aż wyłączy się Brzęczyk.
Wait for the buzzer to stop.
A później się dziwią, że centrum Rutherford jest wymarłe.
And they wonder why old downtown Rutherford is dead. You can't get into the store.
Nie można się dostać do sklepów.
Good morning, sir. Lovely day.
Dzień dobry, piękny dzień.
Yes, yes.
Tak.
Is there something I can show you?
Co mogę panu pokazać?
Engagement ring for women.
Pierścionek zaręczynowy dla kobiety.
Oh, excellent, excellent.
Doskonale.
Diamond engagements are right over here.
Tu mamy diamentowe.
Um, we'll start small.
Zacznijmy od tych tańszych.
This one looks nice.
Ten jest ładny.
How much is it?
Ile kosztuje?
Ah, that one is uh, three thousand dollars.
Trzy tysiące dolarów.
For a diamond?
Za diament? W moich stronach większych używamy jako odbojów do drzwi.
Where I come from, we use the big one for doorstops. Sir, you mustn't think in terms of price.
Proszę pana, nie może pan myśleć w kategoriach ceny.
The ring is a symbol.
Pierścionek to symbol.
Yes, the circular shape represents never-ending love.
Symbol? Tak. Okrągły kształt to znak niekończącej się miłości. Okrągły kształt.
Great.
Świetnie.
I'll give her my watch.
Dam jej swój zegarek.